W relacjach osób, które miały boskie spotkania, jest jedna historia, która wyróżnia się i miała miejsce niedawno w Ameryce. Wyobraźcie sobie osobę niezwykle bogatą, która ogłasza, że spotkała Boga w swoim własnym domu. Tym zamożnym człowiekiem jest Elon Musk. Musk stojący za Teslą i SpaceX, znany ze swoich innowacyjnych pomysłów i wynalazków. Teraz twierdzi, że miał spotkanie z Bogiem w swoim domu. Ta wiadomość wzbudzi duże zainteresowanie i być może nawet zaskoczy wiele osób, zwłaszcza katolików. Jest to znaczące wydarzenie, ponieważ spotkanie Boga to coś, o czym większość ludzi tylko marzy. Gdy ktoś tak wpływowy jak Musk mówi, że to przytrafiło się właśnie jemu, wszyscy zaczynają o tym mówić. To sprawia, że zaczynamy zastanawiać się nad tajemnicami życia i nad tym, co istnieje poza tym, co możemy zobaczyć i dotknąć. To, co przyciąga uwagę w historii Elona Muska, to niezwykłe twierdzenie, że otrzymał coś nadzwyczajnego od Jezusa podczas swojego spotkania i co najbardziej zaskakujące, nadal to posiada. Aby zapewnić, że jak najwięcej osób zobaczy to wideo, proszę poświęć chwilę, aby je udostępnić i zasubskrybować ten kanał. Niech ta wiadomość dotknie Twojego serca i pomoże zbliżyć Cię do nawrócenia dusz i grzeszników. Jeśli w to wierzysz, wyślij mi e-mail. Elon Musk, który słynie ze swojej pracy w nauce i technologii, opowiedział niedawno osobistą historię, która wykracza poza to, czego doświadczamy na co dzień. Stało się to pewnej nocy, gdy był w domu, kiedy miał sen, który zmienił jego światopogląd. W swoim śnie Musk widział siebie idącego przez ciemny, gęsty las, w którym trudno było cokolwiek zobaczyć. Próbował odnaleźć drogę przez około dziesięć minut, czując się zagubiony i niepewny, ale właśnie wtedy, gdy wydawało się, że jest ciemno, dostrzegł delikatny blask emanujący z odległego drzewa. Zaintrygowany i przyciągnięty nim, pomachał światłem, kierując się nie tylko jego blaskiem, ale także przyjemnym aromatem unoszącym się w powietrzu. Kiedy się zbliżysz, zauważ, że światło pochodzi od Jezusa Chrystusa. To był moment, który wydawał się mocny i potężny, jak bycie otoczonym ciepłym, pocieszającym uściskiem. Ten sen wywarł ogromny wpływ na Muska. Sprawił, że poczuł się bardziej połączony ze swoją duchową stroną i skłonił go do refleksji nad wiarą w nowy sposób. Przypomniało mu to, że istnieją rzeczy wykraczające poza to, co możemy zobaczyć i dotknąć, a które mogą mieć ogromny wpływ na nasze życie. Jezus dotknął głowy Muska i powiedział coś, w co Musk nie mógł uwierzyć. A następnie Jezus dał mu pewien przedmiot. Ale najważniejsze jest to, że po przebudzeniu się z snu Musk wciąż miał ten przedmiot, a teraz ta wiadomość zostanie podzielona ze wszystkimi wami, ukochane dzieci. Błogosławię was, żyjcie w braterstwie zgodnie z moją wolą.
Powinniście iść w harmonii ze swoimi braćmi i zawsze nosić ze sobą moją miłość. Powinniście pracować i działać zgodnie z moją wolą, przestrzegać moich praw i prowadzić moralnie właściwe życie. Ci, którzy prowadzą święte życie, są błogosławieni przez mojego Ducha Świętego, ponieważ rozumieją, że bez mnie są niczym. Chcę wam powiedzieć o czymś naprawdę ważnym, co wydarzy się w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, zwłaszcza dla katolików. Przewiduje się wielkie wydarzenie w Ameryce, które zaskoczy wiele osób wyznających wiarę katolicką na całym świecie. Ale oto ekscytująca część. Wraz z tym wydarzeniem mówi się o cudownym cudzie, który wydarzy się w waszych własnych domach. Moi drodzy dzieci, wyobraźcie sobie to. Podczas codziennych zajęć w domu nagle moglibyście poczuć specjalną obecność wokół siebie. To jak uczucie pokoju i dobroci wypełniające powietrze, sprawiające, że wszystko wydaje się bardziej święte i wyjątkowe. Moglibyście zauważyć drobne znaki tego cudu. Podobnie jak delikatne światło gwiazd sprawiające, że cienie tańczą na ścianach lub utrzymujący się zapach kadzidła przypominający nam o modlitwach, niektórzy mogą nawet odczuwać głębokie poczucie spokoju i radości, jakby witało ich coś troskliwego i potężnego. Bez względu na to, jak ten cud się przejawi, będzie to coś wspaniałego i przypomni nam, jak silna może być nasza wiara i jak blisko nas jest Bóg, szczególnie w naszych domach. Niech więc przeżyjesz tę niezwykłą chwilę. Niech napełni cię radością i przypomni ci o twoim połączeniu z Bogiem. Ponieważ zbliża się ostatni dzień lipca, zapraszam was wszystkich, moje ukochane dzieci, do włączenia się tego dnia w szczególny akt nabożeństwa o godz dwadzieścia zero zero. Zbierajcie się pod świętym ołtarzem w swoich domach i weźcie do ręki Pismo Święte, aby je przeczytać. Ten prosty, ale głęboki gest nie jest bezcelowy. Jest to prośba zawierająca obietnicę cudu dla uczestników. W tym zbiorowym akcie serca i wiary jesteście otwarci na otrzymanie Bożych błogosławieństw, których udzielam wraz z moją mamą. Dlatego zaznaczcie w swoich kalendarzach i zarezerwujcie tę ważną okazję do zjednoczenia się w modlitwie i kontemplacji. Niech słowa Pisma Świętego prowadzą cię, gdy przygotowujesz się na otrzymanie cudownych darów, które na ciebie czekają. Bądźcie, kochane dzieci, prawdziwymi świadectwami mojego Ducha Świętego, nie w połowie, ale w całości. Musicie zawsze nosić ze sobą moją miłość i podróżować w harmonii ze swoimi braćmi. Pamiętaj, aby kochać Boga i przesyłać miłość Bogu. Rozmowa o Elonie, bardziej niż spotkanie Jezusa, przywołuje wiele różnych myśli i uczuć. Niektórzy mogą w to wątpić, inni uważają to za interesujące. Jest ważne. Kontemplacja takich historii skłania nas do głębokiej refleksji. To intrygujące, jak można zmienić przekonania i światopogląd danej osoby.
Znany ze swojego wkładu w naukę i technologię Elon Musk donosi, że spotkał Jezusa we śnie, co jest zaskakujące. Prowadzi nas to do refleksji nad tym, jak nauka i wiara mogą się przeplatać, prezentując nową perspektywę, która podważa nasze zwykłe koncepcje duchowości w dzisiejszym świecie. Niektórzy mogą interpretować historię Muska jako prawdziwy moment duchowy, podczas gdy inni mogą postrzegać ją jako przedstawienie jego myśli i uczuć. Tak czy inaczej pokazuje, jak ludzie na całym świecie szukają sensu i połączenia z czymś większym niż oni sami. W świecie, w którym często skupiamy się na rzeczach materialnych i wątpimy w to, czego nie możemy zobaczyć, takie historie przypominają nam, że wciąż wielu rzeczy nie rozumiemy w życiu. Jana drugi, jeden opisuje pierwszy z cudów Jezusa, który dokonał się w Kanie Galilejskiej, objawiając Jego chwałę i doprowadzając Jego uczniów do wiary w Niego. Wszechmogący i wieczny Boże, dziś przychodzę do Ciebie z pokorą i czcią, świadomy Twojej wielkości i majestatu. Jesteś Stwórcą nieba i ziemi. W swojej nieskończonej mądrości i miłości ukształtowałeś wszystko, co istnieje i utrzymujesz wszystko swoją mocą. Dziękuję Ci, Panie, za wszystkie błogosławieństwa, które wlałeś w moje życie. Dziękuję Ci za dar życia, za zdrowie, za moją rodzinę i przyjaciół oraz za wszystkie możliwości, jakie mi dałeś. Dziękuję Ci za chwilę radości, ale i za chwilę trudności, bo wiem, że w nich mnie uczyłeś i umacniałeś. Panie, proszę Cię o przebaczenie za moje grzechy i niepowodzenia. Wiem, że czasami schodzę z Twojej ścieżki i wpadam w pokusę. Proszę Cię, abyś mi przebaczył i oczyścił mnie swoim miłosierdziem. Pomóż mi być bardziej podobnym do Ciebie, naśladować Twój przykład miłości, pokory i służby. Daj mi siłę, aby oprzeć się pokusie i mądrość, abym podejmował decyzje, które będą dla Ciebie zaszczytem. Dziękujemy, bracia i siostry, za obejrzenie naszego filmu do końca. Bez strachu i z większą wiarą niż w przeszłości trwajmy w wierze. Bądźcie błogosławieni i módlcie się, aby Bóg okazał nam wszystkie swoje łaski i błogosławieństwa. Niech Bóg nas błogosławi i chroni. Amen.